Radu Dragusin to kolejny zawodnik Tottenhamu budzący dość skrajne emocje, jeżeli chodzi o sympatyków tego klubu. I tak, dzisiaj właśnie chciałbym wziąć pod lupę młodego Rumuna, przypomnijmy, którego już nie zobaczymy w tym sezonie z powodu czekającej go operacji więzadeł krzyżowych w prawym kolanie. Dlaczego obrońca nie zyskał zaufania dość dużej grupy fanów Tottenhamu do tej pory? Spójrzmy może na początek na fakty. Radu Dragusin przyszedł do Tottenhamu w styczniu 2024 roku za kwotę 25 milionów euro i wyłącznie jego decyzją było dołączenie do Totków, a nie interesującego się nim Bayernu. To wszystko było jasno, wyraźnie komunikowane przez agenta piłkarza, a zasięgi tym wypowiedziom podbijał sam Fabrizio Romano. To, że wokół Dragusina jego agent robił wciąż hałas, miało też drugą stronę medalu, bowiem gdy zawodnik czekał na to, by w ogóle zagrać, jego przedstawiciel dość szybko zaczął podsycać nastroje, rozpoczynając tradycyjną grę, wspominając o zainteresowaniu jego klientem takich ekip jak Juventus czy choćby Napoli. I szum ten delikatnie ucichł jeszcze w poprzednim sezonie, kiedy Dragusin zaczął grać, co prawda w końcówkach spotkań, bowiem nie miał on szans, jeżeli chodzi o rywalizację z Van de Venem czy chociażby Romero, natomiast ciężko też było ocenić występy zawodnika grając w tak krótkim czasie. W tym sezonie jest już lepiej, przynajmniej jeśli chodzi o minuty, gorzej natomiast jeżeli chodzi o ocenę występów piłkarza. Zacznijmy od tego, iż Dragusin prawdopodobnie wciąż miałby mniej występów, gdyby nie kontuzje wspomnianej już dwójki obrońców. Zawodnik wbił na dobre do pierwszego składu 3 listopada w wygranym meczu z Aston Villą i od tamtej pory grał aż do momentu kontuzji. Ucichł więc jego agent, a pośrednim powodem tej ciszy były oceny za pierwsze spotkania w tym sezonie. Przypomnijmy, że we wrześniu jeszcze Rumun dostał okazję do gry od pierwszej minuty w Lidze Europy w meczu z Karabachem, wylatując z boiska już w 7. minucie spotkania. Tutaj chciałbym zaznaczyć, iż mam wrażenie, że Dragusin bardzo szybko stał się twarzą porażek Tottenhamu. Jest niestety on tym, który się wyróżnia negatywnie na tle swoich kolegów i zdaje się, że akurat jemu bardziej przeszkadza styl gry Postecoglou. Długie rozegrania piłki, szybka piłka, a przede wszystkim gra z piłką przy nodze to nie są niestety atuty Rumuna. Analizując teraz ten sezon, mam wrażenie, że takim meczem na przełamanie było wyjazdowe spotkanie z Manchesterem City, albo przynajmniej nikt po tym meczu w ogóle nie miał do zawodnika o nic pretensji. Jeżeli chodzi o pierwszą część tego sezonu, jest troszeczkę gorzej. Mam wrażenie, że akurat trudność w ocenie polega tutaj na tym, że cała drużyna zawodzi na całej linii. I tak, nie tłumaczy to całkiem dużej ilości niedokładnych zagrań ze strony stopera, kilka razy zjadły go też ewidentnie nerwy. Niestety, w systemie, w którym drużyna wymienia tak wiele podań, często na szybkości, Rumun zwyczajnie wyglądał na słabe ogniwo, tym bardziej stając się celem pressingu rywali. I co ciekawe, zdaje się, że nie stygnie zainteresowanie Rumunem na rynku. Mówiło się niedawno o kwocie 50 milionów euro w kontekście PSG. Również są ekipy z Serie A, które wciąż obserwują zawodnika Tottenhamu. Nie ma się chyba co dziwić, bowiem stawiający inne wymagania Serie A, jednocześnie grając w Genoi, przed którą stały inne wyzwania niż przed Tottenhamem, łatwo było Rumunowi zrobić dobre wrażenie.
Zresztą dobre noty, które zbierał na włoskiej ziemi, nie były nad wyrost. Rumun bowiem wyróżniał się siłą i nieustępliwością, a jego mocną stroną były bezpośrednie pojedynki z rywalami. I zdaje się, że to jest jedna z tych cech, której w Tottenhamie Rumun jeszcze w pełni nie pokazał, co być może wynika z innego tempa ligi. Plusem zawodnika jest jego wzrost, co dość często przekłada się na wygrane pojedynki główkowe. Dla równowagi niestety wspomniany już brak wizji, umiejętność rozegrania piłki, czy po prostu posłanie takiego nieszablonowego, długiego podania to jest coś, co działa na jego niekorzyść w porównaniu choćby z takim Romero. Rzućmy jeszcze okiem na jego życie prywatne. Sam Radu Dragusin pochodzi z rodziny o sportowych tradycjach, gdzie każdy uprawiał inną dyscyplinę sportu, co jemu samemu niewątpliwie dość szybko pomogło ugruntować wizję jego przyszłości. Będąc jeszcze dzieckiem, grał na przemian w koszykówkę, piłkę siatkową i piłkę nożną. W wieku 16 lat opuścił dom i rozpoczął swoją przygodę z piłką nożną już na poważnie, dołączając do szkółki Juventusu, gdzie już na samym początku inspirowały go tam takie legendy piłki jak Giorgio Chiellini czy Leonardo Bonucci. Rumun nie bał się wyzwania, którym były nie tylko treningi, ale też ogólnie zamieszkanie w obcym kraju i nauka nowego języka, bowiem jak sam twierdził, to wszystko było częścią spełniającego się marzenia. Dodajmy, że zawodnik nauczył się również mówić płynnie w języku angielskim jeszcze przed przybyciem do Anglii, a jego znakiem rozpoznawczym stało się szybkie układanie kostki Rubika dokładnie w czasie 45 sekund. Wykorzystał to dział mediów społecznościowych Tottenhamu, tworząc na ten temat jeden ze swoich materiałów. Podsumowując to wszystko, mam wrażenie, że Radu Dragusin nie jest zawodnikiem, który przepadnie na kartach historii piłki nożnej i czeka go jeszcze jakaś niezła kariera. Świadczy o tym m.in. jego dojrzałość i to, że jest już on ważną postacią swojej reprezentacji i nie zmienia tego fakt, że zanotował dość ciężkie zderzenie z Premier League.
I tu mamy jeszcze
Znaków zapytania, m.in. związanych z przyszłością Ange'a Postecoglou, tego, kto będzie trenował tą drużynę po lecie, kiedy wróci Romero, o którym mówi się w ogóle, że przecież opuści Tottenham prawdopodobnie za te kilka miesięcy, co z Van de Venem, kiedy wykuruje się Dragusin. Przypomnijmy, bo jeżeli Romero i Van de Ven wrócą do składu, to Dragusin prawdopodobnie siądzie na ławce, tylko przy czym to wszystko musi się rozegrać w czasie, a tak na dobrą sprawę, biorąc pod uwagę wiele plotek transferowych i jak dynamiczna jest sytuacja, bo przecież o samym Ange Postecoglou ciągle się mówi, że prawdopodobnie on nawet nie dokończy tego sezonu, no to zgadywanie tego, co i jak będzie wyglądało w lecie, tak na dobrą sprawę w tym momencie nie ma wiele sensu. Próbując sobie teraz wyobrazić przyszłość Radu Dragusina, i ja nie mam kompletnie problemu z tym, żeby osadzić go w roli lidera któregoś z włoskich gigantów. Wszystko zależy od tego, co się też wydarzy w Tottenhamie. Co do samego zawodnika, mam jeszcze nadzieję, że on dość szybko pozbiera się po tej kontuzji, poważnej kontuzji i jeszcze zobaczymy kilka dobrych występów z jego strony w koszulce Tottenhamu.